I nie jest to ani Rihanna, ani Taylor Swift, a Madonna, czyli klasyka. Madonna, która mogłaby śmiało zostać również kobietą ostatniego ćwierćwiecza.
W sklepach i na mediaexpert.pl.
Czy wiesz, że układ stabilizacji toru jazdy ESP pozwala uniknąć 80% wypadków związanych z poślizgiem? Jego wpływ na bezpieczeństwo jest tak wysoki, że w większości nowych samochodów nie można go wyłączyć. A czy w Twoim aucie układy odpowiadające za bezpieczeństwo są sprawne?
Uchwal się na rmfmaxx.pl tym, jak przygotowujesz auto do zimy i zgarnij 700 zł na jesienny przegląd samochodu wraz z wymianą części w ogólnopolskiej sieci warsztatów samochodowych Bosch Car Service.
Ruszaj, nie daj się zaskoczyć zimie.
W trosce o bezpieczeństwo na jesienny przegląd samochodu zaprasza ogólnopolska sieć profesjonalnych warsztatów Bosch Car Service, obsługująca auta różnych marek.
Już teraz super kumulacja w Lotto.
Mam nadzieję, że ten krótki filmik z jazdy Wam się spodobał i że zostawicie gorącą łapkę w górę. Pamiętajcie, jeśli dobijecie 50 łapek w górę, to pojawi się film z terenu, więc łapkujcie.